Hej, witajcie w moim nowym filmiku. Jest to filmik, na który już długo czekaliście. Będzie to haul zakupowy. Pokażę Wam moje zakupy, które zrobiłam już jakiś czas temu, tylko po prostu nie miałam kiedy Wam ich pokazać. Cały czas jakoś nie miałam kiedy tego nagrać, ale postanowiłam, że, że nagram to dzisiaj. Wróciłam ze szkoły, więc zabieram się za to. Nagrywam to już chyba drugi raz, bo przed chwilą padał deszcz. Jak to zobaczyłam, jak to słychać tutaj, to się o szybę odbijało tu, więc trochę, trochę były zakłócenia, więc mam nadzieję, że teraz już będzie wszystko w porządku. I to będą moje zakupy takie jesienno-zimowe, także zaczynajmy, żeby już nie przedłużać. Wszystko sobie wcześniej tak ładnie poukładałam, a teraz muszę to ściągać, bo no. Pierwszą rzeczą jest to taki sweterek z New Looka. Rozmiar dziesiątka, czyli M K. Chciałam taki specjalnie luźniejszy, więc taki trochę większy wzięłam. Z New Looka kosztowało siedemdziesiąt dziewięć złotych. Jak widzicie, jest taki szary, z krzyżem. Wiem, że nie wszyscy lubią ten motyw, ale mi się on podoba. Yy, ogółem myślę, że fajnie się prezentuje, do różnych rzeczy pasuje, także w tym sezonie myślę, że często go ponoszę. Na następny sezon nie wiem, czy przetrwa, bo to wiadomo, jest ze sztucznego materiału, zresztą za taką cenę to nie spodziewajmy się nic, niczego jakiegoś nadzwyczaj, nadzwyczajnego, jeśli chodzi o jakość. E, tak, i to, i to na tyle, jeśli chodzi o ten sweterek. E, dalej. E, też mam z New Looka e, kolejną rzecz, jest to kamizelka. Kamizelka z takiego materiału e, skóropodobnego o kroju takiej ramoneski. E, tutaj ma takie pikowane elementy. E, fajnie dopasowuje się do sylwetki, można ją tak nosić zapiętą i rozpiętą, ja raczej noszę ją rozpiętą. Można założyć ją na jakiś na przykład sweterek, na t-shirt albo coś w tym stylu. Myślę, że w sumie w lato też będzie fajnie wyglądała do jakichś tam shortów, taka stylizacja z taką kamizelką. Jest takiego, jest w kolorze czarnym, jak to już widzicie. Rozmiar, rozmiar wzięłam też większy, trzydzieści osiem, żebym mogła sobie założyć na jakiś tam sweterek grubszy. I kosztowała ona chyba sto czterdzieści dziewięć złotych, coś w tym stylu. No bo już ją nosiłam, więc nie mam metek, więc chyba na wszystkich ubraniach nie mam metek, ale, ale to nic. <clears throat> Kolejna rzecz. Jest to taki dosyć charakterystyczny trend w tym sezonie. Motywy moro, takie wojskowy trend, taki militarny. Zwana również ta kurtka z camo jacket. I ja ją kupiłam w, w Pull and Bear za dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Oglądałam w sumie też koszulę w Zarze. One kosztowały dwieście złotych, więc pomyślałam, że może lepiej się kurtkę opłaca kupić. Wiem, jest to trochę sporo, szukałam wcześniej na tych, ym, w second handach, ale nie mogłam nic znaleźć takiego fajnego, więc pomyślałam, że kupię tą kurtkę, bo chciałam mieć jedną rzecz z takim motywem. Jest ona taka, ma taki luźny krój, można sobie nosić, y, z długimi rękawami, można sobie podwijać, ja osobiście podwijam i fajna rzecz tutaj, ona ma takie, y, sznureczki w środku. I te sznurki możemy sobie tak ściągnąć i wtedy się fajnie dopasuje do sylwetki. Ja raczej noszę ją rozpiętą, ale zapięta też fajnie wygląda. I na pewno do wielu rzeczy pasuje. E, tak, i to na tyle. Kolejna rzecz, kolejna rzecz. Są to shorty. Shorty są z, ze Stradivariusa, rozmiar, rozmiar S, kosztowały dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Y, też mają taki pikowany motyw, y, tak podobny jak na, na tej kamizelce, co przed chwilą, y, pokazywałam. I mam plan je nosić do jakiejś rajstop, do jakiegoś t-shirtu, na przykład do tej, do, do tej kurtki. Moro też by fajnie pasowały. Jeśli chciałabym stworzyć taką rockową stylizację, to widzę je w połączeniu z tą właśnie kamizelką. Tak. Yy, dalej. Mamy tutaj, yy, spodnie, spodnie właśnie, jedne spodnie kupiłam. One są z H and M-u, H and M-u, H M-u, już nie wiem, <laughs> hejtujecie mnie za to, jak to mówię, ale to dla mnie jest obojętne. I one są takie cieniowane. Mają takie cieniowania nieregularne, to jest kolor taki granatowy, wchodzi w, w, w błękit, w pewnych miejscach prawie biały, czyli są takie właśnie jakby wybielaczem zrobione. Wiem, że niektórzy sobie próbują takie spodnie robić, ale akurat ja zobaczyłam takie w sklepie i mi się spodobało, więc pomyślałam, czemu nie. I zapłaciłam chyba za nie dwieście, nie, o nie, nie dwieście, sto czterdzieści dziewięć złotych, coś w tym stylu. I ogółem, wiecie, ja nie lubię jakichś ciemnych spodni, wolę, żeby coś się działo, więc te, myślę, fajnie się prezentują. Myślę, że na blogu niedługo zobaczycie jakąś stylizację z nimi. Ym, kolejna rzecz z H and M-u jest to czapka, którą widzieliście na poprzednim filmiku, pytaliście się o nią, a więc, y, tą czapkę kupiłam za dwadzieścia dziewięć złotych. Jest taka cieńsza, więc na teraz jest super. Y, I kupiłam ją na dziale męskim. Tak, szukałam długo takich czapek, żeby właśnie z tyłu była taka dłuższa. Nie mogłam znaleźć, więc wpadłam sobie na taki genialny pomysł, że pójdę na dział męski i tam akurat znalazłam. I tak jak mówię, kosztowała dwadzieścia dziewięć złotych, więc fajna cena. Druga czapka kupiłam, yy, jest trochę dłuższa w sumie niż ta chyba, zaraz zobaczymy.
No tak, jest trochę dłuższa i jest grubsza i kupiłam ją w New Yorkerze. No nie wiem, na razie bym chyba nie planuję żadnych grubszych czapek yy, kupować, ale, ale ona kosztowała dwadzieścia trzy złote, więc myślę, że fajna cena i, i bardzo fajnie się prezentuje. Yy, coś jeszcze kupiłam? Kupiłam zwykłe t-shirty, yy, czarny i, i w takim kolorze yy, khaki, też bardzo modnym. I z czarnym pewnie coś zrobię, pewnie podoczepiam jakieś agrafki albo coś w tym stylu. To jest taki zwykły. I kosztowały one dwadzieścia dziewięć złotych. Kolejna rzecz z tego samego sklepu, czyli z H and M-u, są to buty. Nigdy butów tam bym nie kupiła, nie wiem, nigdy nawet ich nie mierzyłam, bo przymierzałam kiedyś buty parę razy i były strasznie niewygodne, strasznie małe, za małe dla mnie. I jakoś tak wyszło, że przymierzałam, bo spodobały mi się te buty. Wyglądają trochę one jak martensy, takie inspirowane martensami. Chciałam sobie strasznie kupić martensy, ale, ale nie były dla mnie wygodne, a te o dziwo są bardzo wygodne, leciutkie. Są z takiego materiału takiego śliskiego. Nosiłam już je raz i myślę, że super. I kosztowały one sto czterdzieści dziewięć złotych, jeśli się nie mylę. Coś w tym stylu, także tak do pomykania na jesień myślę, że spoko. Ym, jeszcze jedna rzecz z New Yorkera. Z New Yorkera, kupując tamtą czapkę, znalazłam sobie jeszcze taką, ym, bransoletkę. Bransoletka z ćwiekami. Jeśli chcecie dokładniej zobaczyć, jak ona wygląda, to jest na moim blogu w stylizacji. Takie bliskie ujęcie, albo na fanpage'u chyba też wstawiłam zdjęcie i ona kosztowała dziewiętnaście złotych. Ma takie y, delikatne ćwieki, jest czarna i jest na pewno, to jest jej y, bardzo duży plus, że jest mała, bo tak jak mi wszystkie bransoletki lecą tutaj po sam łokieć, ta, ta się tak, o tutaj delikatnie tylko, więc myślę, że, że super, jeśli ktoś ma chude nadgarstki, to polecam. I jest taki w moim stylu fajny dodatek. Zaczyna deszcz padać, więc szybko muszę to zrobić, albo i nie. Yy, kolejna rzecz. Tą torbę już mam dawno, pod koniec chyba wakacji. Yy, chyba w jednym filmiku się nawet pojawiło Outfit of the Day, ale chcieliście ją zobaczyć. Jest to taka torba czarna z Primarka z ćwiekami. Yy, noszę ją do szkoły, jest bardzo wygodna, dużo rzeczy się mieści. Jak wiecie, jakość w Primarku nie jest jakaś yy, super świetna, także zobaczymy, ile ona wytrzyma. Jak na razie odczepiło mi się tutaj zapięcie w środku, ale jeszcze dajemy radę. I co najważniejsze, bardzo dużo rzeczy się w niej mieści. Ja ostatnio mam miliony rzeczy w tej torbie, także po prostu musi być, musi być duża. I to chyba by było na tyle, jeśli chodzi o te zakupy. Myślałam, że jest ich więcej. Kupiłam same ciemne rzeczy, więc muszę jakieś kolory tu wprowadzić. Teraz zauważyłam to koniecznie, koniecznie mam pustki w szafie, więc muszę się wybrać jeszcze na jakieś zakupy, ale nie mam kiedy.
Cały czas coś jestem zajęta. Jeśli chcecie dowiedzieć się, co ja robię w najbliższym czasie, co w ogóle, co robiłam, co się działo takiego ciekawszego, to napiszcie w komentarzach, to zrobię o tym vloga, jeśli Was to interesuje. Co jeszcze mogę powiedzieć? Pytacie się też często, gdzie robię zakupy. Zakupy najczęściej robię w Warszawie. Tam po jakichś centrach sobie handlowych jeżdżę, głównie Złote Tarasy, Arkadia, Marszałkowska, więc coś tak, coś w tym stylu. I jeśli chcecie mi jakiś fajny sklep polecić, to możecie mi polecić. Tam sobie na pewno wpadnę. U mnie w mieście rzadko chodzę po sklepach, bo nie ma tu nic ciekawego. Czasem chodzę sobie po second handach, ale ostatnio jakoś nie mam weny do tego. Muszę się zmobilizować, bo czasem można znaleźć fajne perełki. Jeśli chodzi o moje zakupy, to by było na tyle. Jeśli Wam się podobało, to klikajcie łapki w górę. Jeśli chcecie takie filmiki częściej, to też piszcie w komentarzach i dzięki za oglądanie. Pa, pa!